Okej, cześć, cześć, ja nazywam się oczywiście Kerlik, a to jest kolejny odcinek zagrajmy w Prince of Persia Warrior Within. I teraz tak, musimy powrócić. Dzisiejszy odcinek będzie nieco krótszy niż poprzedni, bo trochę przegiąłem z długością e, ostatniego, zatem dzisiaj około dwadzieścia minut myślę, że sobie tak zagramy. I to będzie taki spoko, optymalny czas. To mamy oczywiście kolejnego potwora, no niestety mamy mieczyk. No widzę, że się szybko złożył, dosyć dziwne. Ale no. Szkoda, że jednego aspektu nie ma w tej grze, mianowicie mm, zdobywania doświadczenia. To by było już w ogóle przegięcie i bardzo fajnie wpłynęłoby na tę grę. Ale no cóż, nie można mieć wszystkiego naraz. Okej, tu musimy doprowadzić wodę. Eee, zaraz, zaraz, zaraz. Stąd właśnie. No niestety te kruki będą nam przeszkadzać, zatem zaraz się ich pozbędziemy. No właśnie, teraz tu opadnie. I zaraz nam się podniosą drzwi na środku, te wrota takie. Tylko musimy jeszcze to zrobić z drugiej strony. Nic skomplikowanego. Raczej taka, powiedzmy, monotonia dnia codziennego Prince'a. I teraz kierujemy się do portalu, który przeniesie nas do teraźniejszości. No i to miejsce oczywiście będzie bardzo, bardzo zniszczone. Oczywiście kruki wędrują za nami jak najbardziej, żeby nam przeszkadzać. Jak widać. No i to jest portal, więc... Oczywiście i tutaj czekają na nas ucieczki przed Dahaką. I po raz kolejny będziemy się męczyć z portalami. <clears throat> No, co ja... A nie, dobrze, dobrze. Tylko tak, w ten sposób. Tak. Sprawdzimy ten. Niestety nie ten. I od nowa.
W końcu udało się uruchomić portal. To jest naprawdę głupie, mogliby to twórcy naprawdę. To jest największa wada tej gry, to są te przyciski. Nie wiem, po co to zostało wprowadzone, bo tylko żeby przedłużyć grę. Bo już nie mieli co twórcy wymyślić, to dodajmy przyciski, które trzeba nacisnąć w odpowiedniej kolejności, ale niestety ha, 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 musicie sobie powciskać, aż w końcu wam się uda. I... No niestety dziwi mnie, że nie ma tu żadnej podpowiedzi, w jakiej kolejności to trzeba naciskać. No, przynajmniej nigdy tutaj nie znalazłem tego. Rozglądałem się kiedyś dookoła, próbowałem znaleźć, niestety no ni cholery, nie ma tu, tu żadnych podpowiedzi, w jakiej kolejności trzeba tutaj powciskać. Whatever. Idziemy dalej. Tak w ogóle, jeśli zaatakujemy przeciwnika z zaskoczenia, to zadaję mu taki jakby krytyczny cios i on wtedy ginie po jednym razie. Znaczy robi się taki żółty, nie, nie ginie. W tym sensie. Tururu. No dobra. Mamy full pasek życia, mamy full, full, jak to się nazywa, te kropki. I spoko. No tu już jak widać zrobiło się zdecydowanie mroczniej, jest tak nieciekawie, posępnie.
Do as you are told and kill him!
No niestety. Dobra, weźmiemy sobie po nim miecz. Tutaj mamy kolejnego potwora. Aha, tu jest stojak z bronią.
Try again.
Okej. Zobaczymy, co tu jest. A, jakiś toporek.
It seems like the vegetation has taken its toll on this part of the tower. It's completely overgrown.
Slaughtered!
No i ci już się zaczynają tak dosyć szybko składać. Napijemy się wody, co by uzupełnić nasze zdrowie. Teraz tak. Nie, tutaj później będziemy. Szukam tu jakiegoś artworka, ale nie kojarzę, żeby tu był. Ale rozejrzymy się, bo no niestety raczej nie ma tu artworka. Ale rozejrzymy się tak czy siak.
This flesh sack thinks he can stop us?
No niestety. Artwork jest gdzieś tam wyżej, tak samo jak swoją drogą chyba pierwsza broń unikalna, którą można podnieść. To unikalne bronie to są... Okej, dobra, w ten sposób. Unikalne bronie to są te dodatkowe, które podnosimy. To nie są te główne miecze. Niestety to jest przedostatni główny miecz, taki, który można znaleźć. Ostatni miecz dostaniemy, gdy zbierzemy te wszystkie life upgrade'y. To będzie ostatni miecz. Gdy go nie zbierzemy, znaczy gdy nie zbierzemy wszystkich life upgrade'ów, no to nie dostajemy life upgrade'ów, proste i logiczne. Ok, podniesiemy po nim ten, tą buławę. No, chyba tutaj wyskoczą jeszcze te... O, one teraz tak trochę inaczej wyglądają, są takie jakby niewidzialne. I jeszcze raz. O, uderz. One mają takie specyficzne miecze, widzicie? Te laski. Ten miecz to jest bardzo dziwny, ponieważ on nas rani. To jest też niesamowite. Zresztą zaraz wam to zaprezentuję, gdy tylko spotkamy jakiegoś przeciwnika. To zobaczycie, że mi troszkę życia ubędzie, gdy nim zaatakuję. Okej, trochę spieprzyłem, ponieważ nie powinienem był skakać. Tutaj też już byliśmy, zresztą wracamy tam, skąd przyszliśmy w chwili obecnej, z tym, że no teraz w tym czasie teraźniejszym to robimy. Zatem to wszystko inaczej wygląda i pozwoli nam przemieścić się do e, nie innych niedostępnych wcześniej miejsc. No to tym razem jest taka przepaść, widzicie, już nie ma tej podłogi, zatem musimy tak tutaj lawirować pomiędzy tymi gałęziami. Kruków już nie ma w tym czasie, jeśli się nie mylę.
Nie kojarzę. W każdym razie zrobimy sobie zapis, ponieważ jak widzieliśmy już wcześniej, gra lubi robić takie małe psikusy. I gdybyśmy mieli jeden save i gdybyśmy zapisali, no to byłoby już gorzej. No ale że wiem, że gra, gra lubi się tak z nami bawić, no to... A widzicie, to jest to samo miejsce, z tym, że no ciutkę inaczej wygląda. I teraz musimy się dostać na ten balkon tam, o którym wcześniej mówiłem w ostatnim odcinku, którym powiedziałem, że jest niedostępny. Po, po, po. Wow, co ja zrobiłem? Uhuhu, skoczyłem w przepaść. Cholera, nie pokazałem, że ten miecz nas rani. No ale dobra, trudno, może następnym razem. Swoją drogą podniesiemy tę broń, bo ona cały czas jest dobra. Takie fajne, taki sztylecik z trzema ostrzami, więc bardzo fajnie wygląda w ogóle. Chociaż myślę, że to nie wiem, czy to jest praktyczne, bo tak trzymać to i tym atakować. Z drugiej strony myślę, że trzeba by mieć niezłe umiejętności, aby tym władać. No i na nas wskoczyło. Niestety one unikają naszych ciosów, więc musimy ją skontrować i ją w ten sposób zabić. Zobaczmy, co tu jest. Tutaj mamy kolejny toporek, tym razem taki malutki. Zobaczymy, jakie on ma obrażenia zaraz. W ogrodzie jest jeszcze jeden life upgrade, ale to pod koniec, więc no przed nami jeszcze trochę, trochę długa droga. Mm, ogród jest, myślę, dłuższy niż... E, s-, e, chyba się pomyliłem. To ten, to ten miecz zadaje nam obrażenia, nie ten, co mieliśmy wcześniej. Uuu. Przytuliła nas, pocałowała i wbiła nam sztylecik. No ten mieczyk, ten toporek jest całkiem spoko, tylko widzę, że jest mało wytrzymały. Zobaczcie. Podniesiemy sobie sztylecik. Jeszcze jedna notka. Okej. Okay. Zobaczcie, ten miecz ma dobre statystyki, no z tym, że nas rani, tak jak mówię. Zatem nie warto go używać. Okej, musimy gdzieś tutaj się dostać. Tutaj, okej.
Ta muzyka bardzo, bardzo pasuje do ogrodu. Jest po prostu genialna. Tu mamy bardzo ładne widoczki. I już, już statku nie ma, który tam się znajdował. Nie wiem, czy, czy go tam nie widać, jak jest zatopiony. Zaraz się przyjrzę temu, bo mnie to ciekawi. Aha, już kamera nie pokazuje statku, a niestety. A miałem wrażenie, że tam jeszcze... Nie, to, miałem, to było tylko wrażenie, że jest tam... Że jest, ale jest zatopiony. A on po prostu stamtąd zniknął. Okej, tu mamy słupek, dawno ich nie widzieliśmy. No to się zakręcimy. Oczywiście jak się uda, bo jest tutaj niezły syf i nie mogę nic kliknąć. Uu, uu, dobra, udało się. No ale unikają jak porąbane. Dobra. Nie wiem, czy się nie zabiłem. Zresztą wy zwracajcie uwagę, czy mi to życie ucieka, czy to jest... Czy to mi się tylko wydawało kiedyś. Zaraz, zaraz, zaraz. Tu mamy zapis. W sumie moglibyśmy z niego skorzystać, ponieważ trochę życia straciliśmy mimo wszystko. Nie wiem, czy mówiłem o tym w ostatnich odcinkach, nie kojarzę. W każdym razie zrobiłem sobie dwa zakończenia. Wydaje mi się, że jest to możliwe do zrobienia w krótkim czasie. Nie trzeba tutaj robić jakichś zapisów. Bo będzie można, z tego co kojarzę, można pominąć sekwencję z podnoszeniem miecza. Tego ostatniego, gdy zbierzemy wszystkie live upgrade'y, zatem... Dobra, zobaczmy, czy ten miecz, czy ten miecz nas rani. No rzeczywiście rani. Ale za to zadaje sporo obrażenia. No dobra, nie będziemy tutaj robić sadomasochistycznych rzeczy. Po prostu... No. Okej. Tu nie ma obrazków, przynajmniej nie kojarzę, aby były. Tam jest stojak z bronią, który pominęliśmy, no ale whatever. No i tu będziemy oczywiście do kolejnego. Mhm, no właśnie. Zbliżamy się do teraz bardzo, bardzo, bardzo świetnej sekwencji. Pominiemy ten zapis, bo nie wydaje mi się to potrzebne. W ogóle planuję zrobić, zagrajmy z innych starszych tytułów. Generalnie teraz rozglądam się za tym, co mógłbym wybrać. Dobra, on zginie na dwa hity. Na razie. Tu mamy jeszcze cienie, które się kryją oczywiście.
I have more important matters to attend to.
Wow. Mamy dosyć duże obrażenia. A ten sztylecik fajny jest, bo jest wytrzymały.
A na koniec gry oczywiście zrobimy sobie takie małe podsumowanie. Wczoraj tak o tym myślałem wieczorem, gdy nagrywałem, że gdy już przejdę grę, przejdziemy sobie do głównego menu i zobaczymy, jakie tam obrazki nam się odblokowały. Może poświęcimy na to po prostu jeden odcinek jakiś dodatkowy, zobaczymy. To jest... Zresztą ciekawi mnie, co wy o tym myślicie, czy to jest dobry pomysł. Zatem dajcie mi znać, czy coś takiego zrobić, jakiś dodatkowy odcinek w przyszłości, mówię po już zakończeniu gry, żeby zobaczyć, co nam się odblokowało po ukończeniu gry.
Found the right place, but at the wrong time. I'll need to return to the past if I want to activate this tower.
Szkoda, że tu nie ma żadnych strojów. Ja się zamknę, bo tu coś książę mówi, a ja też nawijam i pewnie wam się pierdzieli co nieco. Dobra, tu jest nadziak, ale tej, tej sekwencji nie lubię, ponieważ jest tu ciężko wskoczyć na ten słup. No, dobra. Okej, tam musimy iść i tam jest obrazek. Czeka tu nas walka. Okej, ciekawi mnie. A tu też jest nadziak. Te miecze też nas ranią. Taką... Muszę to sprawdzić. Jakby tam wskoczyć. Co jest? Książę nie chce się tu złapać. Okej, mamy nową grafikę i teraz spędzimy do tego kruka. He, he, he. Ja wiem, co się wydarzy, a to będzie dosyć fajne. Ten moment bardzo lubię. Zresztą cały ogród jest świetną, świetną lokacją. Czy my jesteśmy gdzieś wyżej? Ojej, bo teraz widzę, że to jest jakaś wielka obleśna tekstura za nami. Mam wrażenie, że jesteśmy w tym samym miejscu. Tam gdzieś jest statek? O, co ja zrobiłem? Widzicie ten dymek? Wiecie, co to oznacza?
Dahaka już tyle razy miał okazję złapać księcia i za, za każdym razem pieprzy sprawę. Ale dobra. <laughs> Dahaka lubi rzucać księciem, naprawdę. To chyba jego ulubione zajęcie. Zamiast go złapać raz porządnie, to nim rzuca we wszystkie strony. To oczywiście też powrócimy swego w przeszłości, bo jesteśmy w teraźniejszości. Tak jak mówiłem, Dahaka jest tylko w teraźniejszości, on nie, nie istnieje tam, gdzie... W sumie książę mógłby też po prostu zostać w tej przeszłości i tam żyć. Z drugiej strony, no cóż, chyba nie ma tam nic do roboty. O nie, nie, nie! Ja muszę to cofnąć. Bo coś tutaj, no zaraz nas Dahaka złapie. Jak widać, goni nas uparcie. Słyszymy, jak drepcze. O, fuck. No dobra. <laughs> Musimy to cofnąć, bo jak nas złapie, chciałem wam pokazać Dahaka, jak nas goni, a... No cóż, nie był to najlepszy pomysł. A widzimy, rozwalił ścianę. A zatem coś tam musi być, czyż nieprawdaż? Z tym, że ta gra jest zbagowana i ta ściana prawdopodobnie będzie tam jeszcze. Ale wrócimy tam, tylko Dahakę musimy się pozbyć. Dobra, uaktywnimy portal. Oczywiście Dahaka zaraz sobie pójdzie stąd. No i znowu to samo. Widzicie, nacisnąłem wszystkie przyciski i żaden nie zadziałał. Także what the fuck. Nie czaję tej gry kompletnie. Okej, musimy się tam wrócić zaraz, ponieważ tam, tam coś się znajduje. Tam, gdzie ścianę zniszczył Dahaka. Okej, portal się uaktywni. Hmm, to nie ten, to ten. My sobie zrobimy zapis. No cóż, będzie troszkę dłuższy odcinek o te pięć minut jednak, <laughs> bo chciałem jeszcze tam się przejść, bo zapomnę o tym. A to zajmie nam tylko chwilkę. Okej, tu też są drzwi. Tam też kiedyś pójdziemy, ale to powiedzmy inna sprawa. Okej, jesteśmy tutaj.
Prawdopodobnie ta ściana nadal jest, no właśnie, to jest zbagowane, no niestety, ale ta ściana tak naprawdę jej nie ma. Widzicie? Taka mała sztuczka. Z tym, że no nie wiem, czy jest to coś do roboty jeszcze w tym momencie, ponieważ... No właśnie. Zaraz, zaraz, zaraz. Musimy uaktywnić ten przycisk. Kurde, nie mamy żadnych kropek? Czy mi się wydawało? A nie, mamy jedną, dobra. To powinno starczyć akurat na tę akcję. O ile oczywiście wyjdzie. Tu mamy jakiś mieczyk. Podniesiemy go sobie. Dobra. No i rzeczywiście mamy na tą akcję. Ale kerlik odpieprzyłeś. Okej. Muszę tam jak najszybciej się dostać. Okej. Okej, szybko, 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 kerlik. Eee, tak. O, dobra. Jest, udało się. To powinna być dodatkowa broń. Albo inne sekrety.
Can't we talk this out?
W sumie przyda nam się zabicie tych babek, ponieważ dzięki temu będziemy mieli mm, kropki. Piaski. A to jest jak najbardziej przydatne. Wiecie co? Nie wiem, czy dobrze idę. Czy ja zapisywałem tam, w tamtym miejscu? Ja chyba robię jakieś dziwne kółko. No właśnie. Nie wiem, co, czemu miało to służyć, ale wydaje mi się, że tu gdzieś jest broń do podniesienia. Albo się pomyliłem. W każdym razie, wiecie co, ja to sobie później sprawdzę. Hmm, dosyć interesujące. Zrobiliśmy dziwne kółko.
Okej, wiecie co, ja nie znalazłem tam nic ciekawego, co by mogło nas interesować. Niestety, nie było tam tej broni. E, nie wiem, czy to rzeczywiście w tym czasie powinien tam się znaleźć, czy może rzeczywiście w przyszłości powinienem tam iść. Teraz już nie kojarzę, bo dawno w tę grę grałem. Zatem, no niestety, zrobiłem po prostu takie kółko sobie i nic nie znalazłem. Zatem wróciłem z powrotem do portalu. Stąd też jednak odcinek będzie krótszy. Zatem dzięki wam wszystkim za uwagę. Do usłyszenia następnym razem. No oczywiście dajcie łapkę w górę, bo chciałbym, aby ta seria była kontynuowana, a mnie ciekawi, czy chcecie, aby tak było. Także trzymajcie się, mówi do was oczywiście Kerlik. Na razie, cześć.